Dzień dobry, cześć, witajcie z tej strony K R T trzy i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Black Mesa. Będziemy oczywiście kontynuowali naszą piękną przygodę, obserwując te piękne piły. Yy, idąc dalej oczywiście, yy, będziemy kontynuować naszą pięknie strzelaninę. Yy, teraz pytanie, pójść tu czy tu? Pójdę chyba najpierw w ciemno. I hear you, bitch! Aha, nic tu nie było poza, poza piecem. I leczeniem na maksa. Na maksa? Na maksa. Dobra, przeładujmy sobie strzelbę. I chodźmy dalej. O, pan Vortigu. Wow. Podupcony prądem chyba. Pana doktorka też chyba podupczyło prądem. Ale zdecydowanie muszę iść tą jaśniejszą stroną. Lepiej. To jest tyle ścieżek. To jest tyle dróg. Wow. Przełączyć i tutaj mam kolejnego pana zombie bombi. Zombie łodombi. Chipsy. Jakieś na pewno. Zdecydowanie tutaj badali faunę. Florę. Sen. A nie wiem, co sobie przygotować na head... na krabąszcze. Masz, krabąszczu. Masz. Dupę go. Dobra. Tam jest jeszcze jeden. Fuck you, motherfucker. Ładnie pokonany. Dobra. No i cyk, mamy oskulololom. Czemu chcesz mu wyrwać nogę? Gordon. Słodziak. Yy, o! Recharge. Mogę sobie naładować ślady. pięćdziesiąt osiem procent może być. Nie będę narzekał. Dobra, idźmy dalej. A to też było jedno. Dobra, będę miał tego więcej. Ile? Mam piętnaście. To chyba max. Tu jest zamknięte.
Tu pewnie otworzy mi się później, bo bez powodu są tutaj o, elementy lecznicze. Tutaj nic nacisnąć też nie mogę, więc... Y... To bo o, amunicja. Dobra, tak więc y, muszę iść inaczej. <laughs> Tędy? Tędy? Nie, tu były. Muszę iść tutaj drabi- y, schodami. Drabiną. Wczytywanie. Nawet wczytywanie mamy. Czemu nie padłeś na strzała? Gdzie jesteście, panowie żołnierze? Żołnierzami się zajmij, nie mną.
Warning.
Ciulu.
Hazardous chemicals detected.
No. Chyba nie denerwuj mnie. Żołnierzy tam masz. Mówię, że żołnierzami się zajmij, a ty... Fuck you, bitch. Don't even try to touch me.
Power forty percent.
Słyszałem eksplozję.
That down. It's a prototype. Why aren't we using this thing? It's much too unpredictable. Don't let it overcharge. What, what, what do you mean overcharge?
Yy, chyba wybuchłem. Aczkolwiek yy, może mi się tak też tylko wydawać.
Ammunition depleted. Warning. Hazardous chemicals detected.
Fuck you. Przestań we mnie pluć. Jak mnie on denerwuje tym swoim pluciem. Przeładowałem to? Przeładowałem. Shut the fuck up. Oj, coś włączyłem. To chyba zagadka laserowa.
Hit who? Kogoś trafił, ale nie wiem kogo. Ja tutaj będę musiał wy... wyburzyć ścianę. Wow! Cześć chłopaki!
Power forty percent.
O kurde! Ile ich tam jest? Naprawdę? Ech, więcej was matka nie miała? Fuck off. Nie zdążyłem im postawić bomby dobrze, ale dobra. Yy, bo ci tutaj przeprowadzili swój własny eksperyment. Idioci. No. A ja dostaję Gaussguna. Dzieło Gaussa. To jest dobra broń. Man, that music.
Power forty percent.
Zajebista muzyka się odpaliła do tej broni. Ja pierdykam, dajcie mi wrogów. Nie stąd przyszłem. Fajnie, że taka fajna muzyka była do liczby wrogów równej zero. I? Czy co on robi? Nie wiem, strzelę go. W razie czego. To też łączymy. Tutaj trzeba wszystko powłączać po kolei. A to zamknięte. Ale to otwarte. No i mamy nową kostkę mocy. Kostkę mo- kostkę mocy. Komunikation. Tak. Był znak komunikation już wcześniej. Dobra. Jeszcze to mam. Muszę włączyć i... Pytanie, gdzie to dalej mam polecieć?
Dobra. Yy, trzeba po prostu poobserwować laser. Przecież chwila, przecież tam była yy, ściana do wyburzenia w jednym miejscu. Tylko o kurde, gdzie to teraz było? To nie wejść. Tu. Tu. Yy. Mogę złapać krzesło. Pora na eksperyment. Chyba właśnie go sfailowałem. Tak, ja powinienem najpierw to odłączyć. I żeby to mogło walnąć w ścianę. No, o, dostaliśmy amunicję do Gauss Guna. Działko Gaussa. Nie wiem, czy mówić tą broń po, po English czy po Polish. W sumie na jedno wychodzi. I... I jebut! Mamy dziurę w ścianie. Ciekawe, że sobie dupy tym nie poparzyłem, przechodząc przez to. Dobra, tu... Dobra, i teraz jak tam zejść, żeby się nie pokaleczyć? Muszę tam zejść się kalecząc. A nie, tutaj mam rampę. Czytywanie. Dobra. Gordon, nie baw się tym. Oj, to jest ten pies, który widziałem przez okno. Piecyk. Nie ma nic. Powiedziałbym ciekawostkę historyczną, ale nie powiem. Cześć, chłopaki.
A fellow scientist.
Oj, kobieto.
Thank God.
Jezu, co jej się stało z płaszczem?
Get us out of here before those military drones figure out where we're hiding. We all have retinal scanner access. If you escort us to the lobby, we can finally get out of this damn lab. Yes, but on the surgical unit first. That fool Peters switched it on. But I'm afraid he never made it back.
Pozwól mi sprawdzić. Wydaje mi się, że tego nie zrobił.
A wiecie, że mam działko Gaussa? Ech.
Power seventy percent.
Try me, bitch. E, teraz ja mam pytanie, jak to do jasnej ciasnej zrobić? Yy, yy, szybki zapis. Mogę to jakoś zepsuć? Au! Nie mam zielonego pojęcia, jak to mogę wyłączyć. Muszę guzik nacisnąć. Czekaj, a gdybym spróbował strzelić go z kuszy? Nie. Dobra, w odpowiednim momencie muszę przebiec. Gdyby ta aparatura mi jeszcze nie przeszkadzała. Wyłączyłem to? Wyłączyłem.
Yes! Fantastic. This way!
This, czyli y, which one? This way. A, this way. Prosto. Tutaj. Tutaj. O Boże.
Wait! Wait! What? What, what is it? Anyone else think this was a bit too easy? Something's not right. Gordon, you don't mind taking a look, do you? We'll stay here for a moment.
Tak, wysyłacie mnie samego. Wiem o tym. Dobra, no. Jestem specjalistą bojowym. What's up, boys? Hmm. Ghost gun.
Trzeba być w ciągłym ruchu. No to będzie szybciej przeładować. Ej, dobra, bo ja jebnę! Nie, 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 medy, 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 medy. Kurde! Dobra. Boże, to działka Gau- Gaussa im nic nie robi. No. Yy, karabin chcę. No spieprzaj mi z tą strzelbą, gościu. Kurwa mać. Cholipka. No ty ciulu! No kurwa go jebana mać, no. Jak mnie będzie denerwował cywel. Leż, gościu, no. Do jasnej cholery. I odupcam.
Mieć celownik i kurwa nie trafić, no. Głupi cel musiał się poruszać.
If you somehow survive long enough to make it across the base, you'll find the labs where the rest of the science team has taken shelter.
I couldn't dare risk venturing out there, but I can inform those of us who remain in the Lambda complex that you are coming.
Super.
Now, if you simply stay out of sight and listen to me, you may just live to see the Lambda Labs.
Otwórz to, ja i tak pójdę tam sobie sprawdzić. <coughs> Czy tutaj nic nie ma? A, ja tutaj byłem. Okej, byłem tutaj w poprzednim odcinku, razem byliśmy. Tego jak rozczłonkowało. Eh. Może to i lepiej. Kurde, mam dziewięćdziesiąt osiem zdrowia, nie mogę mieć stu. Nigdzie nie zostawili apteczki żadnej jeszcze. Aha. Tutaj były granaty do granatnika. Super. Ten jak się złożył. Fantastycznie. Tutaj była amunicja do rewolweru. Tutaj było do kuszy. Podoba, podoba mi się to. No, podoba. Ciekawe, co, czy było coś w krzakach jeszcze. Tak, była apteczka. Szkoda, że nie wiedziałem o tym. Szkoda, że nie biegałem po krzakach. No ale tutaj miałem osłonę od góry i mogłem się bronić przed tymi od góry. Najważniejsze, że udało się za drugim razem, a nie za trzecim. Um, co ty taki zmartwiony?
Gordon, maybe if you...
Fuck you. No naprawdę? Jezu Chryste, nie umiem strzelać. Fuck off. Jaki ładny dzień. Idealny na rozlew krwi. What the hell was this, mother... Lir...
Oni mają jakieś działko. Ale nie wiem gdzie. Kiedy... Zostaw mnie. Zostaw mnie. Jesteś niepoważny. Ała, ała, ała. A tam jest działko. Zaraz nie będziesz miał tego działka. Przynajmniej jednego. No, to jest moment, w którym gra się robi trudniejsza. Zdecydowanie. To jest ten moment, w którym Gordon ma przewalone. A spokojnie, będzie jeszcze Ksen. No przestań do mnie strzelać. Daj mi kuszę. <laughs> Jak odleciał. Piękne. Absolute cinema. God damn, jaki tu jest urosło ciał. Dobra. Pozbijajmy trochę tych boksów śmiesznych. Może coś być w nich fajnego. Tutaj nabyło, nabyła amunicja. Tutaj do karabinku. Ale pistolet. Dziękuję. Dobra, to rozwalimy, to rozwalimy.
Eighty-five percent.
osiemdziesiąt pięć procent, nie, bo osiemdziesiąt siedem. Dobra, tutaj jeszcze jakieś rzeczy. Czy w tym koszu coś znajdę? Wow! Co ja zrobiłem? O kur... No nie, no kur... O! O Jezu. Przełączyłem sobie wyświetlacz na drugi. Włożyłem drugi monitor w jednym. Jezu. Dziwne są te kombinacje przycisków na Windowsie. Nawet nie wiem, co ja nacisnąłem. Tylko chciałem się schować do kosza, kucnąć w nim.
One hundred.
I odpaliłem jakieś nie wiadomo co. Z tym Windowsem. W sensie to tylko dziesiątka.
Dobra. O, kogoś tutaj przypiekło. Słoneczko. Meksykańskie, czy jakieś tam... Nie wiem, w jakim to się dzieje stanie amerykańskim. Ale sobie wysadzę to coś. No i co, wyszliśmy na powierzchnię, żeby znowu wejść do środka? Fantastycznie. Powoli iść górą. A! Fuck you!
Ammunition depleted.
Oh. No czemu ta działka tam jest? A, niepotrzebnie się wychylałeś, gościu. Było działka, nie ma działka. Przynajmniej na razie. Hello. Dobra, tutaj jest na razie czysto.
Ninety-five percent.
I cieszy mnie to. Piu, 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 piu. Fajna zabawa działkiem. O Jezu. Tam jest przejście. Tu przejścia nie ma. Czyli nie muszę wybierać. Taki plus.
Level is one hundred percent.
Dobra. Ty nie żyjesz.
Dobra, nic tu więcej nie ma chyba, ale jest za to przejście dalej. Tam jakiś łeb wystaje? Nie, tam jest działko. Ale tak, myślę, że w tym miejscu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Yy, Mam nadzieję, że wam się spodobał. I dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mówił dla was K R T C. I do zobaczenia. Tam zdecydowanie jest działo. Cześć!